<clears throat> Cześć widzowie, z tej strony jego YouTube. Jak widzicie, teraz tutaj jestem sobie i będę dzisiaj grać na Anarchia Practic i spróbuję się wybić, więc posłuchajcie, co dalej się stanie z moją historią. Dzięki dwóm, dzięki. Spotkam takich chłopaków, którzy mi pomogli dużo. No zobaczycie. Cześć, jeżeli chciałbyś może dostać darmową lekcję na jeden dzień, to wbij na CraftCube. Pewnie się zastanawiacie, jak ja to zrobię, no to oglądajcie do końca i miłego oglądania, bo sam jestem ciekawy, nie? Papa? Czekaj, może przed openingiem y, dasz suba lub lajka, nie? Będę dziewięć na Dobra, to otworzymy sobie teraz skrzynkę. O, ciekawe, co dropnie. Kurde, marchewkowa kusza. Dobra, mogło być gorzej, tak. Marchewkowa kusza, dobra. Jeszcze dwa klucze A F K. I taka kupa. No dobra, niech to będzie. Więc teraz będę się po prostu tepać może do innych graczy. E, oczywiście z setem, więc widzimy się, jak tego seta dostanę. W sumie to ja i tak wiedziałem, że umrę, bo jednak jak ktoś pisze na, na czacie, kto chce i T T P, to, to zazwyczaj się umiera. No ale no, oglądajcie dalej. No tak jak mówiłem, no każdy umiera przy, przez to tepanie do innych. No jak widzicie, umarłem. Więc wpisuję losuj, los, losuj kit i po prostu zakładamy ten totemik. Totemik założony. Pieczona wieprzowinka jest. I lecę budować trapa, więc widzimy się, jak go zbuduję, tak, i będziemy trapować.
Weźcie tam, nie zwracajcie uwagi na te dźwięki, ja tam po prostu śpiewałem Skibidi Toilet i tyle, nie? To Skibidi Toilet, Skibidi Tibidi Toilet. Konroksron. Nie, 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 nie. I nie gadaj, że swojego zajączka straciłem. No nie, zaj- zajączek jest za mną, no nie. No dobra, daily może odbierzemy. O, epicki klucz i teraz tam może kit. Kurde, nie tak. Kit. I robimy opening. Aha, sześć godzin muszę poczekać, okej. Podaj D C, oddam i ty. No dobra. Ale chłop miał też koronę anarchii. Oni na grupkę do mnie dzwonią. No, no halo.
Witam pana.
Halo, halo.
No witam.
Witam, witam.
Ale
Pierdolę. Pedero, daj chwilę.
Ale ty mi i tak nie musisz dać tych temu, bo to są, to są skita, nie?
No wiem.
<clears throat>
No.
Chcesz, chcesz sojusz?
Ja mam w nie wywalone. No można, ale ja mam wywalone, nie? W tej temki.
Dobra. Jakie masz ity tak ogólnie?
No mam <clears throat> w Enderchestie mam... Tak szczerze, akurat się bałem strasznie, że mogli mnie oszukać, ale tak się nie zadziało, możecie sobie nawet zobaczyć. Oglądając ten film do końca, mam nadzieję, że montaż wam się podoba, bo na serio starałem się. Robiłem mega długo, uczyłem się tak montować, bo tamten film to licha, a tamten film to nawet prawie, jakby to powiedzieć, nie był montowany, tylko takie gówno. Więc no, mam nadzieję, że się spodoba, bo montuję to już z godzinkę, a dopiero ten film, film ma pięć minut. Jak oglądacie, to pa.
Chcemy, chcemy.
Tu, tu, tu jeszcze, tu jeszcze łuk Kupidyna.
<clears throat>
Kurwa.
Masz tu małego donata.
Excalibura, ja tyle skrzynek otwierałem i kur- znaczy się, otworzyłem trzy staki, jakby otworzyłem trzy staki rzadkich i nie dropa, na, nie dropa mi nawet korona, więc pozdro.
Sprawdzę, czy mam to, czy to powtórka. Trzymaj.
Kurde, dzięki. Wampiryzm. Przyda się.
Dlatego mam, dlatego mam chyba cały szalker, siekierek Grinch, ale okej.
Ej, dobra, yy, dobra. My, ej, robimy trapa? Trapujemy?
No.
W Nemosiku?
No właśnie, ja chciałem...
Na trzy osoby?
No właśnie, jak ja to trapowałem, to mi nic nie wyszło.
No właśnie widziałem.
Ale starałem się, tak?
Ej, trzeba mu ogarnąć w sumie Elkę. Jak, bo jakbym nawet miał ubrać te anarchistę, to muszę trzeba mu Elkę ogarnąć. To trzeba było. Może mamy jakąś Elkę w plecaku, czy jakaś, prawda? Nie wiem, czy ja nie mam Elki w plecaku.
Dobra.
O kurde.
Mocnego coś dostałeś?
Czekaj. No nawet.
Dałeś mu anarchiczny kilof, czy nie?
Nie.
Nie.
Czekajcie. Ja już, ja, ja już sobie wziąłem Z T K, spokojnie.
To czekaj, to ja mu dam.
Jak on miał?
E.
Dobra.
Jak on miał, bo chcę mu napisać dziękuję.
Masz anarchiczny kilof? Masz, masz, masz anakilof, czy nie?
Yy, Wojtesz, Wojtesz.
Woj.
O, e, masz anakilof, czy nie?
Jego już chyba na serwie nie ma.
No to weź mu napisz, że ja dziękuję.
Ej, mordo.
Słucham.
Masz, masz, ana, masz anakilof?
Okay, okay.
Masz anakilof, czy nie?
Mam, mam, mam. T ukośnik T P A do kogo?
Konradek Sradek, Konradek, wpisz, to ci się wyświetli.
Konradek, Sradek. Wysyłam.
Tepa? Tepnąłem. Kurwa. Dobra, diaksik.
Jestem!
Możesz z tego kilnąć.
Jestem!
Kilnij, kilnij.
Jestem. Dobra. O. Nie, nie.
Leci w dół.
To jak sika sobie zabiję?
Yy, ale
Dobra, wchodzę. Co na dół, gdzie
On był...
szukam.
jest?
O, był.
Uciekł? Uciekł?
Szukam go. No, szukam go.
Dobra, biorę elektrę i biorę ten na, na wędkę nie lota.
Wędka. Yy, wędka surfera, wędka surfera to jest.
A. A. Dobra.
Yy, nie mam już.
Wędka, wędka nie lota działa tak, że kogoś tam trafisz, wiesz.
A wiem, no wiem, że... Mhm.
Gdyby nie Maxim, bym padł. Chyba w trapie.
Dwa.
Był mega mocny trap.
<clears throat>
Dobra, tepamy. Ej, bo ja Maksima nie mam chyba. Masz Maksima w razie W?
Tak, tak, mam.
Maksima!
Używam, używam, używam!
Diaksu, bite diaksu cholerna!
Dobra. Gdzie, gdzie, gdzie jest tu?
Jeden dead?
Jest, gdzie jest jeden, gdzie jeden, gdzie jeden? Idę. Jestem. Dobra.
Dead? One.
D, D jeden. Tutaj, kolejny. Strefka. A nie, nawet nie ma co mi strefki zakładać, on i tak deadna.
Tekli.
Deada. No co, no dawaj. Dawaj, no. Łop.
Ale mocnego trapa mieli, kur.
Jedno, pół serca. Dead.
Dobra, używam. O.
Nie było trzeba. On dead był.
Ale byłem w takim...
Kurde, muszę zdobyć.
Tego.
Dobra, ja akceptuję, akceptuję ode mnie.
Czekaj.
Dobra. Teraz, teraz wyjdzie, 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 proszę.
Kurde, na spawnie, dziad. Dobra, typa jeszcze raz. Pokémon jakiś. Tepaj, tepaj, Pokémon.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Tepam się do niego. Tepam.
Jestem gotowy.
Kurde, ile diaksów! Jego!
Jestem!
Dużo diaksów.
Jestem. Dobra.
Hitnięty jeden. Z diaksów jest hitnięty jeden.
I, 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 tego drugiego. Jednego drugiego. Spa, spawna użył, spawna.
Wiem, oni orają, ale ja go nie jakiegoś jednego diaksa. Bombę Maksyma chce walić typ.
Biegnę po prostu.
To ty...
Kurde, wycinać trochę, więc tam. Ludzie.
No, to pewnie będzie i tak za jakieś dwadzieścia minut.
<clears throat> Może tak, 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 jestem, jestem.
Tepnąłem?
Gdzie on jest?
Y, na dół, na dół, na dół, na dół.
Ja nie, nie widzę nic. Kurde, ja nie mam ten, nie mam... Nie mam jak wydostać się. Dobra, kopę, kopę. Jestem.
Dobra, y, t- y, pój- y, dobra, jak coś to on ornął. Już ornął. Tepaj do mnie, tepaj. Tepaj do mnie, tepaj do mnie, to ja się tepam do kolejnego.
Tepam. A ty jeszcze suba nie dałeś? Dawaj to, a nie tam gadasz. Stary, co ty robisz? Dawaj suba. Nara. Już ci wysłałem.
Okej, okej, okej. Tepam się.
No.
Do jakiegoś Denisa tepam. Deniska. Dobra, tepnął? Tepam? Deniska mnie tepnął.
Jestem. Gdzie on jest? Tutaj.
Ucieka.
Jeden. Chodź. Chodź tu, Tomek, jakiś Tomek. Dobra, wędka, wędka. Surfera.
Jakiegoś...
Surferka.
Dobrze.
Dobra. Do, dostał. Kurde. Oni mają chyba ten... Ochronę przed ogniem, czy coś takiego. Dobra, używam wędkę surferka. Jestem! Do, dostał! Dostał! Zabiję chyba. Nie, dobra, to...
Ukradł killa, nie! On ma deda. Ukradł killa.
Bo to był jego chyba kolega, dobra? Czekaj.
No, możli...
Szybko. Szybko, używam!
Możliwe.
Używam wędki. Nie, no ja go nie trafię. On, on kołębi tutaj stawia, ale dobra. Ej, da, ten pet mi tak przeszkadza.
Kurde.
Ja go, ja go zaraz zdejmę, nie?
Mhm.
Jedzenie.
Y, tam jest gdzieś. Tu. On ma trzynaście sekund jeszcze.
Czekaj, ja sobie zjem, bo ja nie mogę biegnąć już. Dobra, i se, i, i se tego peta zdejmę, dobra?
No.
Pet.
Nie, on ordą, ordą, ordą. Eleczka dla niego. E, jak coś to tepaj, tepaj, to te- tepaj się, tepaj. Mam typa. Tepaj.
Dałem sobie Sonika. No, ten, szybkość dwójka, żebym mógł gonić ich.
Mhm.
Zamiast zajączka, bo, bo, bo zajączek przeszkadza, przeszkadza, nie? No.
Kurwa korona.
O ja pierdzielę! Dobra. Dostał.
Tak.
A nie, przecież my nic my nie prawie nie robimy.
Ej, już, już, już. Nie, nie bij go, nie bij.
My, my nic prawie nie robimy.
On pisze, on na tabliczce pisze, on coś na tabliczce pisze. Doda, dodaj D C.
Kolejny typ! Kolejny typ! O nie, dobra, to jego kolega, kolega kolega.
A to nasz!
A.
Nie.
To jest Szymi. Tak, to nasz!
Ej, kurwa. Nie, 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 nie.
To nasz!
To sojusz, sojusz. Ej, kurwa, nie, nie, nie. Ej, dodam go na Discorda, sprawdzę, czy działa.
Chyba mi go nie, nie działało mi.
Mm.
Działa.
Nic, nie bijcie, nie bijmy go.
Nie idiota, czemu mnie bije?
Piszę mu, że dodałem D C.
Ej, bijemy go? Zbijamy mu
Ja bym...
Nie, ja...
łaskawieńca.
No jednak jak myślicie, nie może być jak najlepiej w tych wszystkich, co się dzieje. No, tepnąłem się do typa, już tamtej akcji nie chcę pokazać, bo była nudna. Jak o, wygraliśmy, ale korony nie dostaliśmy. Ale zobaczcie, co się będzie działo teraz.
Tepnąłem kogoś. Ciebie?
Nie.
A ciebie. O kurwa, uciekaj, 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 uciekaj!
O kurde!
Przypadkowo kliknę, ty, typnąłem.
Czemu ten kluczyk
Koronę.
Leżę! Jeden le... Leżę. Zakładam totem, totem.
No uciekaj, uciekaj, uciekniesz.
Nie dam rady, stary. Na serio. Totem mi zbił. F.
To ty ziomek miał?
Szybko totem kolejny.
No uciekaj, ja cię knokam, ja cię knokam, stary, uciekaj.
U,
Właśnie cię knok...
Jestem w wodzie.
pojęcie miał.
Wiesz, że ja cię właśnie uratowałem knokiem?
Ja, już, ja użyłem wędkę surferka też.
A wiesz, że ja cię uratowałem knokiem? Bo on chciał cię już hitać? Ja go knokuję. Powiedz, ile masz anty?
Yy, dziewięć. Widzę was. Ja uciekam stąd.
Uciekaj, uciekaj. Jak, jak ci się skończy anty?
No samo, bo...
Jak ci się skończy anty,
Ziomek, ziomek,
Lecę, lecę, uciekam stąd.
to uciekaj.
ziomek polizał rzadki kluczyk. Zobaczymy, co dropnie mu.
Uciekłeś?
Mm, tak. Nie!
Dobra.
Jakiś netherite się pojawił obok mnie.
Ale uciekłeś?
Nie! Bije mnie. Szybko, szybko.
Dedasz?
Dedam.
Kordy, kordy, kordy.
Dedam. E, nie, nie zdążę, zabił mnie. Klikałem jeszcze w trzy i już mnie zabił.
To nie, to, to, to ten, to ten, co byliśmy przy nim. Ja nie wiem, gdzie on nagle zniknął.
No niestety widzowie, jak widzicie, nie udało mi się to zrobić to, co miałem, ale mam nadzieję, że wam się podobało, więc dajcie lajka i suba i narka miłego.